Jak bowiem nie jest możliwe równoczesne uczestniczenie w dwóch rzeczach całkowicie sobie przeciwstawnych, podobnie jak ten, kto pozostaje w łączności z jedynym, nie może pełnić życia mu przeciwnego. Jeżeli rzeczywiście chce otrzymać trwały związek z jedynym, musi być niewzruszony i niezłomny wobec tego wszystkiego, co przeciwstawne jedności. Tego właśnie uczy w mistyczny sposób nasza tradycja symboliczna, która, rozbierając, że tak powiem, katechumena z jego poprzedniego życia i uwalniając go od wszystkich życiowych pożądań, stawia go nagiego i bez obuwia, zwróconego twarzą na zachód, z rękami wyciągniętymi w górę, w geście odrzucenia wszelkiego związku z ciemnościami zła. I każe mu dmuchnąć celem przepędzenia dawnych, przyrodzonych i niegodnych boskości dyspozycji, i wyrzec się w uroczystym akcie tego wszystkiego, co sprzeciwia się życiu o boskiej formie. Takiego więc, już zupełnie nieugiętego, nie dającego się pokonać, obraca się teraz twarzą w kierunku wschodnim. Dając mu do zrozumienia, że trwanie w boskiej światłości i wznoszenie się do niej jest możliwe w zupełnej czystości, przy pełnym wyrzeczeniu się zła. I teraz, gdy uzyskuje on pełne uczestnictwo w Jedynym, przyjmuje ze szczerą ufnością jego święte obietnice, że będzie się starał ze wszystkich swoich sił upodobnić do Jedności. Dla tych, którzy są obeznani z wiedzą hierarchiczną, jest, jak sądzę, rzeczą oczywistą, że tylko przez ustawiczną koncentrację wszystkich wysiłków na jednym, przez całkowite wyniszczenie i unicestwienie wszystkich mocy jemu przeciwnych, byty obdarzone intelektem otrzymują nieodwracalną moc modelowania siebie na wzór boskości. Nie wystarczy jednak tylko unikać wszelkiego zła, ale trzeba być również niezachwianym w męstwie i zawsze nieustraszonym wobec wyniszczającej opieszałości, ani nie ustawać nigdy w świętej miłości prawdy, a tylko wytrwalej, bezgranicznie, ze wszystkich swoich mocy, dążyć do niej, starając się zawsze na sposób święty wznosić do doskonałych wyżyn boskiej zwierzchności.